Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gram w Minecrafta, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pamiętajcie o tym, że możecie wysłać mi jakąś paczkę, na przykład, no nie wiem, cokolwiek chcecie, a szczególnie jakieś, nie wiem, rysunki wasze, bo wtedy będę mogła, słuchajcie, je sobie tutaj powiesić po lewej stronie na mojej ścianie i wy również będziecie mogli widzieć. Także koniecznie zapraszam do opisu, koniecznie obserwujcie mojego Instagrama, ponieważ dużo się dzieje ostatnio na Instagramie, także polecam serdecznie. No i też wbijajcie, nie wiem, na przykład na mojego TikToka i do sklepu, pierwszy link w opisie. A my w dzisiejszym odcinku, tak jak już przed chwilą wspomniałam, no gramy w Minecrafta, słuchajcie, gramy w Minecrafta, akurat jestem sam na serwerku i w ogóle niebawem się zbyli, że mam talent. Cześć kociki, co tam kociki u was słychać? Cześć, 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 one są takie słodziaśne, ja pierniczki, dobrze, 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 dobrze. W każdym razie, lecimy w dół, zobaczymy, czy się cokolwiek w ogóle zmieniło tutaj na tym serwerze. W ogóle jak tu jest ciemno u mnie na kamerce, ale nieważne, no jest godzina która? Jest godzina 21, widzowie. Jest godzina 21, ej, tu mamy jakiś liścik. O, mam talent, zgłoszenie, mam talent. Nazywam się Dawid, mam 17 lat, nie mam talentu, ale chętnie pokibicuję pozostałym. No dobrze, no dobrze, no dobrze. Jakoś to ogarniemy. W każdym razie zauważmy najpierw, czy tutaj faktycznie, ale skok wiary, to się coś pozmieniało, także zobaczymy. Wbijamy sobie szybciutko tutaj. JD jest dobrze. <laughs> Ciekawe. Widzę, że to się... No tworzy się, tworzy się, tworzy się. Upsi. Ładnie, ładnie, no nie powiem, że nie. Bardzo mi się tutaj to podoba, no powiem wam, że pięknie, przecudownie. Dobra, lecimy tam, zobaczymy, czy to jest po drugiej stronie mostu, czy coś w ogóle jest. Ale z tego, co widzę, to niestety nie ma nic. Dobrze, a tam jest, słuchajcie, dalej domek. Okidoki, dobrze. Dobrze więc, tutaj widzę, że wszystko ładnie się rozwija jeszcze. Jo, to jest moja twarz! Aż wpadam do głowy, do głowy. Do wody z wrażenia. Ja nie mogę. Czy ja mogę na przykład to... Okej, widzę, że tak się nie da zrobić. O, da się. Dobra, właśnie tak chciałam zrobić. <gasps> Cześć, Enderman. W każdym razie, ja bym chciała tutaj zauważyć, czy tutaj coś jest ciekawego. Okej, widzę, że się robią się rzeczy jakieś. Robią się rzeczy. No mega ciekawie to tutaj wszystko wygląda. Jestem ciekawa, jak to będzie w końcu ostatecznie wyglądało. A ja wiecie co, ja go zabiję. Auć, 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 auć. Proszę bardzo. Niestety nie mamy perły, ale ważne, że zabity tutaj intruzik. Dobra. W każdym razie, w ogóle zauważam, czy co tam u Elizy w zasadzie? Ja dawno w ogóle u Elizy nie byłam. Tak a propos, także może, słuchajcie, warto byłoby tam się przejść, ale wiecie co, no co my się będziemy, słuchajcie, przemęczać? Nie, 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 nie. To nie nasza bajka. My tutaj sobie wchodzimy. Proszę bardzo, proszę bardzo. No i pięknie. W ogóle tutaj ja posadziłam parę drzewek, żeby to ładniej wyglądało. Mam nadzieję, że jest ładniej faktycznie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, bo jak jest tutaj tak zielono i w ogóle to wydaje mi się, że jest ładniej, jest fajniej, jest tak, wiecie, bliżej przyrody i otoczenia i tak dalej. Dobra. Elizy niestety na serwerze nie ma, ale tutaj... Uuu, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje?
Że Eliza ma tutaj szyby gdzieś powybijane i jakieś pajęczyny. No Eliza, powinnaś tutaj posprzątać zdecydowanie. Nie podoba mi się to. Jejku, jakieś dziury w ogóle. Czekajcie, <laughs> ja musiała tędy przejść. O kurcze. Powiem wam, że to łóżko tutaj dawno nie było chyba spane. Tutaj w ogóle dawno nie było sprzątane. Okej, sunflowery. No nie za ciekawie to tutaj wygląda. No tutaj bardzo nie za ciekawie. Co tu jeszcze jakieś w ogóle szyby wybite? Drzwi otwarte. Okej. No. No dziwne. Co tu robi łańcuch? Co to jest? Czy została gdzieś porwana przez kogoś? Co jest? Nie no, to nie jest śmieszne. Kurde, nie wiem, powiem wam. Ej! No tu jest w sumie tak... No ja dawno nie widziałam na serwerze, ale no bez przesady. Okej. Dziwne, trochę dziwnie się zrobiło. Zaraz noc będzie, wiecie co, musimy lecieć. Powiem wam, że ostatnio było jakieś włamanie, ale ja zbanowałam tą osobę, więc nie ma opcji. Nie no, dobra, na razie słuchajcie, nie histeryzujmy, nie dramatyzujmy, spokojnie, spokojnie, Milki. To mógł być prank nawet. Także na razie chillujemy, tutaj nie mam żadnego listu. Czekajcie, ja sobie tutaj to zabiorę, żeby to nie robić bałaganu. Ja muszę tutaj... No nie pasuje, coś tutaj nie pasuje. Czekajcie, ja mam sobie tutaj ten łańcuch. Zabierzemy sobie tabliczki. Okej, troszeczkę się zmartwiłam, że tak powiem, ale bez przesady. Po prostu słuchajcie, przy ogłoszeniach, wbijemy na ogłoszenia i napiszemy tam, że no, że czy list, jak ktoś widział, czy coś takiego. I tyle. No najwyżej będzie jakiś nieśmieszny prank, ale trochę jest to podejrzane, bo ja faktycznie niedawno nie widziałam. Okej, nie wiem, czy ja widzę, że tutaj się zgłaszają. Nie wiem, gdzie to napisać, może gdzieś tutaj. Tu jest takie widoczne miejsce, dobra. Szukam Elizy. Pilne. Okej, napiszę jedną tabliczkę, że tutaj wiedzieli, że coś jest nie tak. No nie wiem. Czekajcie, jeszcze raz tam się zerknijmy, bo to jest podejrzane trochę. Nie wiem, bo mówią, że nie wiem, co mam teraz zrobić za bardzo, bo kurczę. No nie wiem, no to trochę tak wygląda, że to takie trochę, nie wiem, popękane szyby jakieś. Dużo pajęczyn jest dawno niesprzątane w takim razie. Plus ten łańcuch mnie zastanawia, jakby te pajęczyny to jest norma i ogólnie nie sprzątanie, ale ten łańcuch, który tutaj był, no nie wiem, powiem wam, że nie wiem, czekajcie, tutaj zamknę. Powinniśmy tutaj jej posprzątać może, ale no nie wiem, no nie chcę się tutaj sprzątać, ale tutaj mogą być jakieś dowody, więc wolę tutaj, wiecie, no nie wchodzić ani nic. W każdym razie, no dziwnie, zrobiło się troszeczkę dziwnie, że tak powiem. I ten, no pójdźmy do naszego domku, żeby się przespać.
Ja już ziewam, widzowie, ja już jestem zmęczona. To jest ciężki dzień, był kolejny ciężki dzień, więc ja już padam na twarz. Idę spać. Ale no kurde, no powiem wam, że no to jest dziwna sytuacja troszeczkę. To jest bardzo dziwna sytuacja. Okej, mam nadzieję, że to się jakoś rozwiąże. Dalej tutaj nikogo nie ma na serwerze. Nie wiem też, gdzie jest Eliza, u mnie, no, w domu jej nie ma, także no kurde, muszę z nią porozmawiać. No ciężko będzie, bo ja teraz cały czas wyjeżdżam i zazwyczaj jak jestem, jak mnie nie ma, no to ona jest, a jak jej nie ma, to ja jestem, także ciężko, ale no. Kotki, widziałyście coś? Wy macie tutaj dobry widok. Ej, Delicja, ty tam cały czas się patrzysz. Widziałaś coś? Widziałaś coś czy nie? Szczerze. Nic nie widziała, widzowie, nic nie widziała, kurde. No niedobrze, powiem wam, że bardzo niedobrze, no totalna tragedia i katastrofa, może gdzieś poszła na jakąś wyprawę i dlatego to tak. No kurde, ten łańcuch mi tutaj nie pasuje, widzowie. Ten łańcuch jest po prostu najbardziej zastanawiający. Ten łańcuch mnie mega przeraża. Czekajcie, no pójdziemy może na tamtą stronę wioski, do tej drugiej wioski w zasadzie. Może tam coś będą jakieś informacje, cokolwiek. No nie wiem, widzowie, no to jest troszeczkę dziwna sytuacja. Taka nietuzinkowa bym powiedziała. Także dosyć dziwnie. Ja też teraz mam dosyć sporo wyjazdów, więc ja tak zazwyczaj nagrywam na zapas. Potem wyjeżdżam i nie ma mnie parę dni. I to jest, słuchajcie, no ciężka, ciężka, bardzo ciężko. No dobra, zobaczymy zaraz, słuchajcie, czy tutaj cokolwiek jest. Czy tutaj są jakieś ślady po prostu i tak dalej, wiecie o co chodzi. No trzeba wszystko po prostu posprawdzać, nie? Także no jak mówię, no kurde, najgorsze to, że mnie teraz, no nie mogę się z Eliską złapać zazwyczaj, bo zazwyczaj albo mnie nie ma, albo Elizy nie ma i to jest troszeczkę... I tutaj w ogóle zostało wykoszone wszystko. Co tu się w ogóle dzieje? Mocno, mocno. A tutaj co jest? To jest troszeczkę podejrzane. Okej, to jest bardzo podejrzane i bardzo dziwne, że to jest jakaś jedna owca. Cześć. Chyba nie wiem, o co jej chodzi. Zostawię ją tutaj, żeby nie było. Dziwne, bardzo dziwne. Tutaj w ogóle dużo dziwnych rzeczy się dzieje. Jakby powiem wam, że podejrzane jest to wszystko. W ogóle ta arena wygląda epicko totalnie. Nie wiem, ona jest po prostu niesamowita. Niesamowita, totalnie. Jest naprawdę epicka. Tutaj słoneczniczki jeszcze. Łąka. Okej, piękne, naprawdę piękne. No to jest dosyć piękne. No tutaj też, no myślałam, że to gdzieś Eliska może być jakiśkolwiek ślad, ale no ciężko, no nie widzę nic. No słuchajcie, no bez sensu, to jest takie poszukiwania, kurde. Jak ja nawet nie wiem, o co chodzi, co i jak. Nie wiem, no nie wiem, no poczekamy, słuchajcie, jeden dzień, 2 dni i wtedy zobaczymy. Bo teraz tak ciężko w zasadzie coś stwierdzić, co nie? Więc lepiej sobie chwileczkę poczekać i wtedy się okaże wszystko, co i jak. No i tyle, no. I tyle. Mam nadzieję, że jakoś to będzie i wszystko będzie w porządku z Eliską, bo no nie ciekawie, jak jej tutaj nie będzie, no. Mam nadzieję, że nie została porwana, tylko sobie poszła na jakąś wyprawę. Tylko ten łańcuch, no kurde, ten łańcuch jest taki dziwny. No jakby no... Łańcuch, no po co tam był łańcuch, kurde, co Elizie wypadł z kieszeni i zase z łańcuchem chodzi, czy co? No nie wiem, może kupiła jakiś nowy łańcuch za 30 koła czy coś. Albo za 40 koła. Normalnie reakcja łańcuchowa tutaj poleciała, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, ciężko stwierdzić. Ja tym akcentem chyba skończę odcinek. Dzięki serdecznie za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o godzinie 18:30, jak codziennie. Wbijajcie na Instagrama, lajkujcie, koniecznie, lajkujcie, subskrybujcie, wiadomo. I do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, widzimy się później. Pa, pa.